Trzy papugi w pokoju na wylocie. Kolory tęczy uczą dzieci wolności. Krzyki, śmiechy, zakochane w przygodzie. Chillują w chmurach fantazji na wysokości. Oj, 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 jakie szczęśliwe one są. Fruwają, bujają, marzeń w welonie. Wielkie skrzydła duchy unoszą. Wiatr w piórach, taniec na balkonie. Szalone jak tańce w nocy dżungli. Czują rytm miasta, w sercach wibracje. Kołyszą się w symfonii górnolotne plany. Papuzie sny, neonowe adaptacje. Oj, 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 jakie szczęśliwe one są. Fruwają, bujają w marzeń welonie. Wielkie skrzydła duchy unoszą. Wiatr w piórach, taniec na balkonie. Światko migocze, jak iskry w świetle. Trzy papugi w pokoju, oddech lekki. Kolory, radość, wolność niepojęta. Fruwają w pokoju, ich życie jak poezja. Ruszają dziobami, rapują przez noc. Rytmy, melodie, niech świat krzyczy z zazdrości. Papugowanie ich stylu, piękna moc. Czują flow, ich życie to ich własne opowieści. Szalone jak tańce w nocy dżungli. Czują rytm miasta, w sercach wibracje. Kołyszą się w symfonii górnolotne plany. Papuzie sny, neonowe adaptacje. Oj, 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 jakie szczęśliwe one są. Fruwają, bujają w marzeń welonie. Wielkie skrzydła duchy unoszą. Wiatr w piórach, taniec na balkonie. Szalone jak tańce w nocy dżungli. Czują rytm miasta, w sercach wibracje. Kołyszą się w symfonii górnolotne plany. Papuzie sny, neonowe adaptacje. Ojone jak tańce w nocy dżungli. Czują rytm miasta, w sercach wibracje. Kołyszą się w symfonii górnolotne plany. Papuzie sny, neonowe adaptacje. Szalone jak tańce w nocy dżungli. Czują rytm miasta, w sercach wibracje. Kołyszą się w symfonii górnolotne plany. Papuzie sny, neonowe adaptacje. Adaptacje. Ruszają dziobcze jak iskry w świetle. Trzy papugi w pokoju, oddech lekki. Kolory, radość, wolność niepojęta. Fruwają w pokoju, ich życie jak poezja. Ruszają dziobami, rapują przez noc. Rytmy, melodie, niech świat krzyczy z zazdrości. Papugowanie ich stylu, Piękna moc, czują flow, ich życie to ich własne opowieści. Ruszają dziobami, rapują przez noc. Rytmy, melodie, niech świat krzyczy z zazdrości. Papugowanie ich stylu, piękna moc, czują flow, ich życie to ich własne opowieści. Ruszają dziobami, rapują przez noc. Rytmy, melodie, niech świat krzyczy z zazdrości. Papugowanie ich stylu, piękna moc, czują flow, ich życie to ich własne opowieści.